Jedność jest siłą, jedność ma moc. Jedność to my, a my to hip hop. I ty i on, tak matka jak Córka, z bogatego domu czy biednego podwórka, Środowisk różnych i podzielonych zdań, Uniwersytet głowy, talenty ciemnych bram. Możesz mieć plan lub wolnym stylem brać, zabijać czas czy ciężko pracować. Jedno jest ważne, człowiekiem zawsze być. Godnie żyć, swych najbliższych mocno chwyć. Przyjaźń ta jedność jest jak stal. Na sercu znak, w duszy wolny jak tak. Jestem z tobą, brat, jestem z wami, siostry. Biletem kachem, OK, gru, rachunek. Jest prosty. Jedność jest w tobie potem się łączy w tłum. Jeśli czeisz klimat, bywaj zawsze z Jedność jest w tobie, jedność jest w nas. Liczy się rodzina, a nie stracony czas. Jedność jest siłą, jedność ma moc. Przyjaciel, szacunek, hempalmia to jest to. Jedność jest w tobie, jedność jest w nas. Liczy się rodzina, a nie stracony czas. Jedność jest siłą, jedność ma moc. Przyjaciel, szacunek, wilka, to jest to. Wiadomo, że nikt. Nie chcę być samotny, jak zachowujesz się jak człowiek. Są przy tobie ziomki. Do to o miłości, która trzyma nas w jedności. My dzięki współpracy mamy wiele możliwości. Od wielu lat. Trzymamy się razem. Nie jeden raz podróż tym samym szlakiem. Z pełnym plecakiem, pogoda w kratę. Cieszy mnie to, że mam komu mówić, bracie. To mnie umacnia, daje mi siłę. To jak ty gang, który mam za rodzinę. Wiem po co żyję, po co tu jestem. By znaleźć szczęście i dać komu szczęście. Dbać o swoich bliskich, nie tylko o siebie. Postępować tak, by nie znaleźć się na glebie. Stawiać na ludzi, tych, których jestem pewien. Tych, których łączy jedność. Nie pieniędzy, szelest Jedność jest w tobie, jedność jest w nas Liczy się rodzina, a nie stracony czas Jedność jest siłą, jedność ma moc Przyjaźń szacunek, heparmia to jest to Jedność jest w tobie, jedność jest w nas Liczy się rodzina, a nie stracony czas Jedność jest siłą, jedność ma moc Przyjaźń szacunek, wilka, to jest to Jeden Bóg, jedna krew Jedno przeznaczenie, w jedności siła, warszawskie podziemie Czekamy na naszych braci, oni wiedzą o tym, mamy dużo pracy Bo chcemy więcej floty, razem zbudujemy nową Polskę Nowy ład, nowy porządek, lepszy świat I od to początek ta saga będzie trwać To żary, to chudy, to jarzyk MBH nasze smak, zero strat, ten rap jest w nas, najwyższy czas aby każdy to z HG na fali sprawi, że będziesz dobrze się bawił, wciąż na luzie. Gimbusy są zabawne, to ja i moi ludzie. Dirkant na zawsze niesiemy światło, ziom, niesiemy prawdę, przecież znasz mnie. Każdego dnia idziemy po zwycięstwo. Jedność, lojalność, bladeństwo. Jedność, jedność. jedność.